Mówi się, że każdy jest chociaż trochę hipokrytą, ale nie każdy wykazuje się hipokryzją w co drugim zdaniu. A dzisiaj zajmiemy się właśnie takimi osobami i nie przedłużając, na miejscu piątym Marianna Schreiber. Marianna dosłownie wybiła się w internecie dzięki hipokryzji, bo zasłynęła właśnie z tego, że początkowo zwalczała aktywnie freak fighty i mówiła, że walczy tam tylko patologia. No ale kiedy Federacja Freak Fightowa pomachała jej plikiem banknotów przed oczami, to stwierdziła, że jednak takiej patologii wcale tam nie ma i może tam zawalczyć. Oczywiście dobudowując do tego swoją nietrzymającą się kupy historię, że kiedyś to ona myślała, że tam jest sama patologia, ale teraz widzi, że jest mnóstwo wartościowych osób i sama zmieniła swoje życie dzięki sportowi. No bo jak przecież wszyscy widzimy, we freak fightach chodzi właśnie o sport, a nie o obrzucanie się gównem na konferencjach.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Marianna oprócz freak fightów słynie jeszcze z dwóch rzeczy, czyli po pierwsze ze swojego niesamowitego glow-upu, chociaż w tym przypadku gratulacje powinniśmy składać raczej jej chirurgowi, a po drugie dlatego, że zostawił ją mąż i tutaj dużo osób mówi, że dobrze zrobił, bo przecież niszczyło mu karierę polityczną, ale moim zdaniem jeżeli stawia politykę wyżej niż swoją własną żonę, to po pierwsze nie powinien się nazywać mężczyzną, a po drugie ma nieźle zjebane priorytety. A my tymczasem idziemy na miejsce czwarte, na którym znajduje się uwielbiany ostatnio przez polski internet Konopski. Konopski zmienia zdanie szybciej niż Michał Wiśniewski żony pod wpływem tego, co akurat ludzie chcą usłyszeć. Idealnym przykładem hipokryzji Konopskiego są freak fighty i już wyjaśniam, o co mi chodzi. Otóż najpierw Konopski walczył we freak fightach i aktywnie je promował. Później w internecie pojawiła się znana wszystkim afera, czyli oczywiście Pandora, która niezaprzeczalnie pozwoliła Konopskiemu urosnąć do takich rozmiarów, jakie ma aktualnie, dzięki czemu pieniądze z walki są mu absolutnie zbędne. Konopski więc pochwalił się, że odmówił walki Fame M M A i chwalił się tym tak, jakby co najmniej uratował życie jakiemuś człowiekowi i zapowiedział, że nie będzie już walczył i nie będzie poruszał tematu freak fightów. No ale kiedy okazało się, że freak fighty jeszcze się nie kończą i dalej robią zasięgi, to stwierdził, że nie tylko będzie mówił dalej o freak fightach, ale stworzy nawet cały dedykowany freak fightom kanał. A my tymczasem idziemy do miejsca trzeciego, na którym znajduje się Revo. Nasz zgrzytowy przystojniak wykazuje się hipokryzją niesłychanie często, a to dlatego, że stara się być takim puzzlem z plasteliny, który zawsze dopasuje się do opinii ludzi i do tego, co powie akurat Wardęga. I ja wiem, że jeżeli chodzi o Revo, wiele osób może się ze mną nie zgodzić, bo u niego akurat hipokryzję jest bardzo ciężko wyłapać. Ja sam mam z tym bardzo duży problem, bo kiedy zapatrzę się na jego wielką łapę z kamienia albo dwa idealne zakola, to czuję się jak w transie i nie jestem w stanie wyłapać hipokryzji. A my tymczasem idziemy do miejsca drugiego, które powinno usatysfakcjonować wszystkie osoby, które piszą, że jestem opłacany przez Boxdela, bo na miejscu drugim znajduje się Boxdel. O tym, że Boxdel wykazuje się hipokryzją, nie trzeba chyba nikomu mówić, bo to trochę tak jakby powiedzieć, że owczarek niemiecki jest psem. W końcu to oczywiste. Jak już przy Boxdelu jesteśmy, to kiedy w ostatnim rankingu po prostu go nie umieściłem w rankingu, nic nawet o nim nie mówiłem, Pojawiło się pod filmem pełno tego typu komentarzy. Ludzie generalnie twierdzili, że albo jestem projektem Boxdela, albo jestem przez Boxdela opłacany, albo jestem psem Boxdela i tego typu komentarze. I odpowiadając na szybko na te komentarze, wielokrotnie mówiłem o tym, że Michała lubię i nie zamierzam być jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent branży, która klepie kogoś po plecach tylko wtedy, kiedy ma dobry P R, a jak P R się pogorszy, to nagle w mediach się od niego odcina. I to, że lubię Michała, nie znaczy oczywiście, że będę na siłę opowiadał, jakim to on nie jest dobrym człowiekiem, bo jestem w stanie przyznać, że jest farmazonem i jest hipokrytą. I kończąc temat Michała, przechodzimy do miejsca pierwszego, a największym polskim hipokrytą zostaje właściwie nie człowiek, a organizacja Fame M M A. Jeżeli chodzi o Fame, to przykłady hipokryzji można by naprawdę mnożyć, a ich oświadczenia stały się już tak naprawdę memem. Ja czasami patrząc na ich ruchy P R-owe, mam wrażenie, że tam za P R odpowiada najbardziej emocjonalny typ na świecie. Tam dosłownie wszystkie oświadczenia są wydawane pod wpływem emocji. Weźmy na przykład sytuację z Boxdelem. Dosłownie wygląda to tak, że jednego dnia Boxdel jest lubiany, no to dajemy oświadczenie, że teraz Boxdel wraca do Fame'u. Ale następnego dnia okazuje się, że Boxdel chwilowo nie jest lubiany, więc teraz dajemy oświadczenie, że wypierdalamy Boxdela z federacji, w ogóle to jutro już sprzedaje udziały i nigdy jego noga tu nie postanie. No ale potem Boxdel robi jakiś swój projekt, znowu zaczyna być lubiany i znowu jest to samo, czyli oświadczenie, że a Boxdel jednak jest super fajny, z tymi udziałami to takie żarty tylko były i tak dalej. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, trzymaj ta się za jajca, cześć!